Jeżeli dostałeś bana na Discordzie, nie wiem co to, <laughs> ale coś atakowało <clears throat> mój aparat.
Kod Kazama pięć w sklepie Fortnite.
Dobra, zobaczcie, zobaczcie sobie, gdzie jestem. Jestem, no nie wiem, na jakichś, na jakichś wsiach, jakieś tutaj są dróżki, takie nie wiem, wiejskie. No powiem wam, że tego mi właśnie brakowało. Jak miałem jakieś siedemnaście osiemnaście lat, to właśnie jeździłem sobie po, po takich drogach, czy to nad jezioro, czy gdzieś po prostu, żeby, e, nie wiem, bo na przykład rosła sobie jakaś, jakaś tam drzewo wiśni dzikie, wiecie, żeby sobie pojechać, żeby tam zjeść i tak dalej. No. No i oto wyszedłem z domu. Dobra, słuchajcie, także dzisiaj zrobimy sobie Q and A takie. E, Zadawaliście mi pytania na YouTubie i na Twitterze. Generalnie właśnie nagrywam sobie tutaj, <laughs> ale mimo wszystko jeszcze mam wrażenie, że, że ktoś może na mnie patrzeć jak na debila, szczególnie tutaj w sumie. E, no, ale żeby się <laughs> oswoić w ogóle z kamerą, bo mega dawno nie nagrywałem tak kamerą. Chyba z dwa lata co najmniej. E, no kurde, no <laughs> nie wiem, nie wiem. E, wiecie, trzeba się oswoić z kamerą, a nie tak, że od razu idziesz po ulicy i każdy na ciebie patrzy jak na debila, że, że gadasz do kamery. Wiesz, trzymasz kamerę z przodu i ten. No, e, ale to naprawdę, no kurde, ma swój klimacik, no zobaczcie. Nie wiem, czy wy też lubicie takie, kurde, takie wiecie, widoczki. No ja lubię, to mi się mega kojarzy właśnie z wakacjami, z tym okresem, kurde, wakacji, jak jest ciepło i tak dalej, nie? Witam, witam. Zobaczcie, jak fajnie tutaj robię efekty świetlne. <laughs> To lecimy z pytankami. Wybiorę jakieś takie, wiecie, najciekawsze czy coś. Kto jest najbardziej grindującym graczem w Polsce? No to oczywiście Proximon. Proximon gra dwadzieścia cztery na siedem e, Fortnite'a. W sensie nie, przepraszam, dwadzieścia na siedem, bo gra dwadzieścia godzin, cztery godziny śpi. No nie wiem, jak tak można. Ja właśnie nie wiem, czy w te wakacje czasem nie będę o wiele jakby mniej grał. U mnie to różnie jest, bo, bo to jest tak, że teraz, wiecie, bo przez, przez, w ciągu pandemii tam przez te półtora roku to za wiele, powiedzmy, nie robiłem. W ogóle nie, nie chodziłem na treningi, nie uprawiałem sportu i tak dalej, więc jest ciężko. Ale chciałbym teraz właśnie tak prawdopodobnie wrócić do sportu. E, Ale to jakoś tak, wiecie, na spokojnie, nie? Czyli najpierw tam jakieś leciutkie bieganie, jakieś tam kopanie piły, rzucanie do kosza i tak później już coraz bardziej, bo naprawdę, no. Ja pamiętam czasy, kiedy generalnie na Orliku siedziałem od dziesiątej do dwudziestej. Cały czas się grało. Nie wiem, teraz są takie czasy też, mam wrażenie, że już mniej ludzi chodzi na Orlika i raczej musisz przyjść z jakąś tam ekipą, a nie tak, że, że po prostu jesteś na boisku i ludzie przychodzą i, i gracie, nie? Czy w przyszłości chciałbyś skupić e, się na graniu full competitive czy na streamowaniu? Pozdrawiam. Nie no, żeby grać full competitive, to, to ja bym musiał jak Proximon dwadzieścia godzin dziennie grać. Nie wiem, to, <laughs> to jest trudne w sumie strasznie, bo ja jestem człowiekiem, który, e, no nie wiem, lubi różne, dużo różnych rzeczy, no mam wiele różnych pasji też i tak dalej. Kurde, ale mnie ręka już boli od tego trzymania kamery, ja sobie to postawię. Nie wiem, no mam różne pasje, no. Żeby, naprawdę, żeby, wiesz, tak competitive grać, to kurde musisz yy, cały czas, a ja nie wiem na przykład, czy w tym sezonie, wiesz, będę aż tak się skupiał na competitive, yy, czy na przykład dopiero od następnego sezonu, wiesz, dopiero jak się zrobi zimniej na dworze, nie? Kiedy już ci się tak nie będzie chciało wyjść na dwór. Yy, po drugie, no to ja mam wiele pasji, po prostu social media to są moje, moją pasją. Może trochę odpuściłem teraz sobie TikToka, Instagrama, ale jestem pewien, że też znowu na nie wrócę. Co prawda myślę, że na Twitchu streamowanie to już, to już faktycznie wejdzie w taką moją codzienność, w sensie w rytm, że naprawdę będę robił te daily streamy pod warunkiem, że nigdzie nie wyjadę i tak dalej, bo to jest naj, najprostsze, nie? Słuchajcie, jakby wiecie, no na YouTubie to musisz mieć pomysł, na Instagramie też, to musisz jakieś ładne zdjęcie zrobić, TikTok też, no też musisz mieć pomysł, żeby to do D C wyszło, a na Twitchu to nie dość, że po prostu wiesz, no i tak, i tak gram codziennie praktycznie w gierki, to jeszcze jest to twoja, twoja pasja i to jest naj, najprostsze, co możesz zrobić. To wiesz, nie musisz się jakoś super wysilać, to, to wychodzi samo z siebie, bo i tak to robisz i tak. Co prawda ja teraz od listopada gram właśnie, staram się każdy turniej grać, grać competitive, w, w competitive, ale nie nastawiam się aż tak tylko, żeby, żeby po prostu no, wygrywać każdy turniej, wiecie, i tak dalej, bo nawet jeszcze póki co ani razu nie, nie zrobiłem earningsów, ale tam jakieś miejsce, nie wiem, top dwa tysiące czy coś na turnieju, no to tam się udało. Kurde, komar, nie wiem, jest tak ciepło, tak słonecznie, a jeszcze komar. Dobra, lecimy z next pytaniami. On mnie łapa boli od tego trzymania kamery, człowieku. Pizza versus kebab. No to pizza. Czy będą daily odcinki? No nie, daily to nie, bo to jest za dużo roboty. A, słuchajcie, bardzo ważna rzecz. Postanowiłem, że chyba tak właśnie powrócę na YouTube'a z odcinkami. Mega zainspirowałem się kanałami podróżniczymi, ale e, takimi... Dobra, dwa kanały. Pierwszy to Podróże Wojownika, bardziej się nim zainspirowałem jeszcze chyba nawet. A drugi to jest vlog e, Kasza.
I zobaczyłem, że kurde, możesz robić normalnie fajne odcinki bez jakiegoś super montażu, bo u mnie to zawsze, wiecie, to musiało się ciągle coś dziać, musiałeś, no naprawdę, żeby każda sekunda odcinka była dobrze zagospodarowana. A teraz będę miał wywalone na te wyświetlenia, na to wszystko, bo będę miał gdzieś tam z tyłu głowy, że i tak na Twitchu na przykład mam dalej publikę, więc będę, myślę, robił właśnie takie odcinki, e, nie że codziennie, bo to już będzie za dużo, ale będę, myślę, że nagrywał i po prostu nie przykładał aż tyle czasu na montaż, bo naprawdę możesz montować film dziesięć godzin, kilkanaście godzin, to jest mega dużo czasu. Także po prostu postaram się, wiecie, tak jak e, właśnie oni, nie, aż tak nie montować, oni tam nie dają za bardzo nawet jakiejś muzyki, nie ma jakichś super cięć, nie wiadomo czego, a to naprawdę i tak się fajnie ogląda. Nie wiem, <laughs> wiecie, idę sobie rano do sklepu po truskawki, żeby zrobić sobie owsiankę z truskawkami, obieram truskawki i oglądam e, podróże wojownika na przykład. No naprawdę, fajnie mi się to bardzo podoba. Kolejne pytanie, czy mi się podoba nowy sezon? Uważam, że jest... E, nie ma jakoś wielu zmian szczerze w tym sezonie. Nie? Zauważyliście? Jakoś tak te dwa poprzednie sezony wprowadzały dużo różnych tam nowych mechanik. Dużo się na mapie zmieniło, był biom ten z piaskiem, później był biom ten taki cały ten pierwotny, a teraz nie wiem, mapa tak średnio, mechanika, nie wiem, może być, nie, jak dla mnie to nowy sezon za wiele nie wprowadził, jakoś super. Ile mniej więcej poświęcasz dziennie czasu na Fortnite? To ee, dużo. Nie nudzić się Fortnite? Może jakaś nowa gra na kanale? Myślałeś o tym? Pozdrawiam Billy Bad Wurzin. Pozdrawiam również ciebie, Billy Bad Wurzin. Nie, właśnie mi się nie, nie nudzi Fortnite, nie wiem. Im dłużej w niego gram, tym bardziej mi się podoba. Grałem kiedyś w Quake'a, grałem kiedyś w Minecrafta, grałem kiedyś w C S a, ale Minecraft jest dla mnie, yy, <laughs> Fortnite jest dla mnie gierką, która, yy, nie wiem, no jest naprawdę niesamowita. No to jest, jest tak pięknie zbudowana gierka. Właśnie, czy wy się kiedyś zastanawialiście może nad tym? Bo zobaczcie, kiedyś jak grałem w Quake'a, to zastanawiałem się nad tym, czy twórcy Quake'a wiedzieliby, że, że będą tam tworzyć aż takie różne, wiecie, rzeczy, w sensie tutaj jakiś skok taki, czy oni to przewidzieli? Czy tak samo twórcy Fortnite'a przewidzieli na przykład, że, że ludzie będą takie rzeczy wymyślać, czyli na przykład tutaj, nie wiem, jakieś tam wchodzenie do boksów i tak dalej. Czy oni sami wcześniej o, o tych rzeczach wiedzieli, że na przykład, a dobra, zrobimy tak, że będzie można tak wejść do boksa, W ten sposób, czy też nie. Ale no dobra, wracając do pytania, nie, nie nudzi mi się Fortnite, coraz bardziej go lubię, mi się podoba, no naprawdę, no piękna gierka. Teraz jak ja myślę tak sobie o C S-ie, no to C S jest prosty, a kiedyś też byłem nim zachwycony, ale C S jak dla mnie teraz jest zbyt prosty i to takie, wiesz, no to jest, że chodzisz i strzelasz i tyle. A w Fortnite, no to, to mega dużo różnych taktyk, oczywiście też jest R N G, czy kurde masz loot, czy nie masz. Łatwiej jest zrobić clutcha w C S-ie jeden versus pięć niż kurde w Fortnite jeden versus trzy, bo, bo wiesz, no bo w C S-ie... A dobra, zostawmy, nie chce mi się już na ten temat mówić. Dobra, dalej lecimy. Pan Pixel, ile czasu nie pamiętasz? Parę lat. Pierwszy, daj, dasz unbana. Drugi, jak masz na imię? Mam na imię Jin. Nie no, żartuję, Adrian. Jin Kazama, jak coś, jakby ktoś nie wiedział, nie? Właśnie stąd wziął się yy, jakby w ogóle tytuł kanału Kazama. To jest nazwisko Jina. Jin Kazama z Tekkena. A czy dam unbana? No to nie dam niestety. Jeżeli dostałeś bana na Discordzie, nie wiem co to, <laughs> ale coś atakowało <clears throat> mój aparat. Nie wiem. Nawet nie wiem, gdzie to się podziało, szczerze. Było to duże. <clears throat> Jeżeli trollowałeś na customach, no to niestety byś musiał kupić wspierającego wszechpotężnego mistrza i w ten sposób możesz otrzymać unbana. Co byś chciał nagrywać w przyszłości? Fortnite dalej, czy coś innego, na przykład Valorant, i czy mógłbyś pójść ze mną jeden na jeden nick w kom? Yy, wiesz co, możesz tak, na Twitchu możesz zbierać punkty kanału i możemy pójść na przykład jeden na jeden za punkty kanału. Nie, Valorant mi się nie podoba. Yy, tam niektórzy wiedzą, że walałem kiedyś Thanosa potężnego, jak się zdenerwowałem, pięść poszła w biurko. Yy, nie podoba mi się Valorant, wolę Fortnite'a. Pozdrowisz mnie? Pozdrawiam cię, Zygzak Fishy. Ile masz punktów mocy na ratowaniu świata? Nie mam pojęcia, ile mam, szczerze. To jest niebezpiecznie. Kiedy dostanę moda? No, dostałeś właśnie wczoraj moda, Arbuz. Dobra, zobaczymy pytania z Twittera. Kurde, znowu coś lata. <clears throat> Czy Kepson to najlepszy moderator? Bardzo możliwe. W ogóle generalnie możliwe, że niedługo właśnie do Kepsona pojedziemy. Zrobimy stream I R L. Może też bym nagrał film aparatem. Ale mnie ta ręka boli od trzymania tego. Kiedy dołączysz do jakiejś sportowej organizacji? Nie wiem, szczerze mówiąc, nie wiem. Teraz mam jakąś tam propozycję. Zobaczymy. Dlaczego Better F N dostał bloka? Dlatego, że chciał, aby Stream Sniper wszedł na customa wczoraj i trollował customa. <clears throat> Ile masz P R? Na ten moment chyba dwieście siedemdziesiąt, tam jeden czy coś takiego. Hmm, tu jest takie pytanie. Skąd pomysł na nagrywanie na YouTube'a? O kurde, dobra, to jest dłuższa pogawędka. Na YouTube'a zacząłem nagrywać, jak miałem siedemnaście lat i to było tak. Ja generalnie zawsze Miałem mega problemy z internetem, z komputerem. Mój pierwszy komputer taki ogarnięty, w sensie w ogóle mój pierwszy komputer miałem, jak miałem osiemnaście lat. Wcześniej tam korzystałem z laptopów rodziny jakby, które były słabe. No na przykład wszedłem kiedyś do Minecrafta, miałem cztery F P S-y, no nie dało się na tym grać. Ale zaczęło się to w ten sposób, że ja generalnie no byłem zacofany po prostu zawsze z internetem, bo nie miałem dobrego internetu. Eee, I jak miałem w dwa tysiące dwunastym roku, pamiętam, czyli jak miałem szesnaście lat, to byłem właśnie tam z rodziną w hotelu i tam był internet. Eee, no i w ogóle tak szczerze to po raz pierwszy, nie wiem, coś tam obejrzałem na YouTubie, bo wcześniej to, wiecie, ja grałem jedynie tam na przykład w Metina na komputerze, na tam powiedzmy, nie wiem, dwudziestu coś F P S-ach i w-, mogłem odpalić sobie ewentualnie, nie wiem, Google'a, wiecie, no jakąś tam przeglądarkę internetową. Nie odpalałem YouTube'a, bo po prostu by mi się skończył pakiet, bo miałem pakiet internetu tam powiedzmy cztery gigabajty. Wyobraźcie sobie, co to jest cztery gigabajty, to jest nic. Teraz to jeden dzień na telefonie możesz tyle zużyć. Dlatego ja nigdy nie oglądałem YouTube'a, bo jeżeli bym za dużo go oglądał, to skończyłby mi się pakiet i wtedy nawet nie włączyłbym sobie Google'a. Więc YouTube'a dopiero obejrzałem tak bardziej, jak miałem te szesnaście lat, e, właśnie jak byłem w hotelu z rodziną, tam było Wi-Fi. Ja w ogóle zobaczyłem, o co chodzi, Zob-, zobaczyłem te pierwsze jakieś tam, e, polskie kanały wtedy, w dwa tysiące dwunastym roku. No i dobra, no i o tym zapomniałem. <clears throat> Później jak miałem siedemnaście lat, była taka sprawa, że ja często łapałem kontuzję, strasznie często łapałem kontuzję ze stopą. Później okazało się, że ja po prostu miałem taki zły nawyk, tak chciałem sobie tak chrupać tą stopą i przez to ź-, lądowałem źle na niej i, i co chwilę miałem tam, co, no coś tam z nią miałem, już nie pamiętam, jak to się tam nazywa naukowo. No i był właśnie taki, pamiętam, dzień. Nazajutrz mieliśmy z kolegami grać turniej w piłkę nożną, takich dzikich drużyn. I kolega właśnie namówił mnie, żeby, żeby pójść jeszcze przed, dzień przed i potrenować. Bo była brzydka pogoda, mi się nie chciało. Mówię, nie, no nie. A on mówi, no dawaj, chodź tam potrenujemy, nie? Ja mówię, dobra, już się zgodziłem. I co? Wchodzę na boisko, dosłownie pierwsza akcja, pierwsze moje kopnięcie i właśnie znowu mi się to stało z tą... A nie, przepraszam, nie, to było innym razem. To innym razem było, że pierwsze moje kopnięcie to właśnie mi się już ta noga skręciła. Nie, to, e, akurat już, już, y, pamiętam, że gościu już zamykał orlika. Już, już miał kończyć i coś, coś tam mi się właśnie stało z tą stopą i wiecie, no już tam i generalnie no następnego dnia już nie mogłem grać tego turnieju i tak dalej. No i pamiętam, że mi się tak nudziło, strasznie mi się nudziło, nie wiedziałem za bardzo co robić tam. No nie wiem, siedziałem, siedziałem sobie w domu, tam moja rodzina gdzieś w ogóle pojechała. No i tak sobie jakoś tam na Facebooku przeglądałem sobie Facebooka, tak sobie zobaczyłem, że Rez, już go kojarzyłem, wiecie, bo rok wcześniej tam oglądałem jego tam fi-, o, tak, to był chyba, ja oglądałem Survival Games, tak byłem tym zafascynowany, pamiętam, jak Rezi nagrywał tam z Mandziem, z Multim, ze wszystkimi Minecraft Survival Games, wiecie, że jest dwadzieścia cztery osoby są w takim okręgu ustawione. Pyk, i nagle biegniecie do środka, bierzecie broń i po prostu się nawalacie się, atakujecie. Byłem tym mega zafascynowany. Pamiętam właśnie, że to oglądałem w tym hotelu na przykład, że jak oni grali w ten Minecraft Survival, Survival Games, to byłem tym mega zafascynowany. W ogóle wcześniej pamiętam, że Minecraft mi się nie podobał, tam kolega mi wysłał screena, jak to, ja nawet nie wiedziałem do końca, jak wygląda Minecraft, ale słyszałem o nim, że, że to jest jakaś w ogóle tragiczna grafika, że to jest gra dla dzieci, że, że to jest, wiecie, wszystko kwadratowe, klockowe i tak dalej. I nie wiedziałem totalnie, jak, jak wygląda Minecraft, ale poprosiłem koledze, żeby mi wysłał screena. Ja na podstawie screena zobaczyłem, że jak to wygląda. No dobra, ale cofnijmy się do tej sytuacji, kiedy miałem te siedemnaście lat, tam problemy ze stopą, nie mogłem nigdzie wyjść z domu i na Facebooku zobaczyłem, że Rezi ma live'a z G T A, pamiętam wtedy. No i mówię, a kurde, już co mi tam, obejrzę sobie tego live'a, najwyżej mi ten internet zaraz się skończy, trudno, już co ma być, to niech będzie, już mam, już mam gdzieś to wszystko, nie? I obejrzałem sobie, że właśnie tam grał w to G T A i znowu sobie pooglądałem te filmy z Minecraft Survival Games i to był, pamiętam, to był po prostu taki jeden moment, jeden wieczór, kiedy ja zdecydowałem, dobra, pobieram Minecrafta, nagrywam tak jak Rezi. Nawet jeszcze nie miałem Minecrafta, na, nawet jeszcze nie miałem Minecrafta, jeszcze, jeszcze w ogóle mm, nie miałem nic, nie miałem nic i on, pamiętam, miał w opisie tam, że ma program Action, Vegas, to ja wszystko to wziąłem, pobierałem. W ogóle program musiałem pobierać też u kolegi, bo nie miałem internetu i tak dalej, nie? Ale tak to wyglądało. No i też oczywiście miałem tam problemy. Najpierw miałem te cztery F P S w Minecrafcie, później zainstalowałem Optifine'a, miałem tam już piętnaście, porywami jakoś tam do dwudziestu, dwudziestu pięciu, nawet trzydziestu dzięki Optifine'owi. Tak to wyglądało. Po prostu to był jeden impuls, nie wiem, pe-, pewien wieczór, kiedy ja postanowiłem sobie, dobra, robię to, że ja chcę tak jak on, że pobieram wszystko to, co on i nagrywam Minecraft Survival Games. <laughs> Kurde, no pierwszy odcinek, jak próbowałem nagrać, to, to było mega ciężko. Nie wiem, nie potrafiłem generalnie nic powiedzieć. To wyglądało mniej więcej w ten sposób. Ja miałem bardzo fajny pomysł na odcinek. To było coś takiego, że wiecie, jest Minecraft Survival Games, dwadzieścia cztery osoby e, i bierzecie itemki i się bijecie i ja znalazłem glitcha. Znalazłem glitcha, że jeżeli ty wejdziesz sobie w jakieś tam odpowiednie określone miejsce, to zostaniesz do następnej gierki tam. I ja zebrałem sobie wszystkie najlepsze itemy, wiecie, tam żelazne, bo diamentowych chyba nie było na tej mapie. Że zebrałem sobie wszystkie żelazne itemy i czekałem do następnej gry. I wyobraźcie sobie, wiecie, no rozpoczyna się kolejna gra, gracze są z tymi Steve'ami, bez niczego, bez żadnych mieczów, nic, a ja tam stoję już na rozpoczęciu ze, z całym żelaznym setem. I to był super pomysł, nie? Na odcinek, ale odcinek mniej więcej wyglądał tak, nie wiem, że ja mówię: Yy, witam was w dzisiejszym yy, odcinku. Yy, po-, pokażę wam, yy, jak, yy, jak, jak yy, przeżyć. Yy, znaczy, znalazłem buga i yy, w ogóle wam go pokażę. Yy, więc tak, yy, idziemy sobie tutaj. No i wiecie, no i to tak wyglądało, że, że po prostu się nie dało. Że tego nie wrzuciłem, nie, no nie wiedziałem, jak się za to zabrać, ale w końcu wziąłem swojego kolegę z osiedla, nagraliśmy razem wspólnie pierwszy odcinek i zupełnie inaczej było. Jeżeli nagrywałem z kimś, to po prostu, nie wiem, no o wiele fajniej, no wiesz, no wczuwałeś się w to, nie myślałeś o tym, że ty mówisz do, do kamery, tylko że mówisz, jak, że rozmawiasz sobie z kimś, do kogoś i tak, i tak dalej, nie? No ale żeby w ogóle zaploadować pierwszy odcinek, znaczy nie, pierwszy to, to chyba w szkole chciałem zaploadować z telefonu, ale ostatecznie chyba wrzuciłem z mojego komputera i wtedy już przez tam jakiś czas później nie miałem internetu, bo mi się skończył. Także nawet już Google'a nie mogłem sobie odpalić ani nic. Ale kolejne odcinki, no to na przykład, nie wiem, żeby zaploadować jakiś odcinek, to ja dawałem na pendrive'ie na przykład koleżance ze szkoły, żeby ona zaploadowała go. <laughs> Pamiętam, że tata powiedział na przykład, że no, że ona sobie myślała pewnie, że chce ją poderwać, że to taka przykrywka jest ten odcinek. Tak to wyglądało, nie? To było wszystko z przeszkodami, nie tak jak teraz, że, że kurde, mam internet bez limitu, że mam komputer, teraz jeszcze sobie nowy procesor kupiłem i tak dalej. No nie, no ja miałem naprawdę różne fajne pomysły na te odcinki, ale wiecie, no miałem piętnaście F P S-ów, czy tam te cztery F P S na początku, kiedy się nie dało. Później, czekajcie, bo mi się kończy ten. Ja na razie, na ten moment mam jakoś wywalone na te wszystkie algorytmy, zasięgi. Po prostu będę może właśnie nagrywał takie filmy jak dziś, jak teraz, ale nie przykładał jakoś wagi, nie wiem, do wyświetleń, do montażu, bo to jest, jest mega dużo po prostu godzin montażu, nie? A ja wiecie, wolę sobie bardziej jednak postreamować, pograć w gierkę, popraktysować, żeby być lepszym, żeby, wiecie, pokazywać wam większego skilla, niż montować film. Właśnie. Jeszcze tutaj jest jedno pytanie bardzo ważne. Od Kazama pięć. Czy byłeś kiedyś czyimś montażystą? Tak, byłem kiedyś e, montażystą youtubera, który ma teraz pewnie chyba z sześćset tysięcy wyświetleń, nie, znaczy tych widzów. Nawet to było parę miesięcy temu. Tak, ma sześćset tysięcy prawie subskrypcji, nazywa się Mortalcio i jeden odcinek właśnie ja mu tam zmontowałem. Możecie sobie nawet zobaczyć, a w sumie wrzucę link do tego odcinka pod w opisie. Możecie sobie zobaczyć ten odcinek, jeżeli chcecie. Ocenicie, czy jak się staram, to czy pięknie montuję. Kolejne pytanie ważne. Skąd pomysł o zmianie streamów z YouTube na T T V? Więc na YouTubie, słuchajcie, słuchajcie, jest taka bardziej inna publika. Jest taka domagająca się też czegoś, wiecie o co chodzi. Czyli na przykład, no jak robię streama z Fortnite'a, no to widzowie, którzy są na tym streamie, też chcą z tobą grać, brać aktywny udział, czyli na przykład grać customy. Jeżeli bym tam streamował sobie arenę, no to by po prostu nikt tego nie oglądał. Generalnie YouTube jest taki średni z tymi streamami, w sensie takim, że na przykład to jest tak, odpalasz streama, masz dużo widzów I później im, im dłużej stream trwa, tym już masz coraz mniej tych widzów. Na Twitchu to tak nie działa. Możesz mieć na początku mało widzów i później nagle w pewnym momencie przychodzi jakaś grupa osób. Możesz mieć cały czas na, naprawdę streama i, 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 i wiesz, i to nie będzie tak, że, że jest tak, że rozpoczynasz streama i później już tylko w dół, nie? Dlatego na YouTubie streamuję customy, gdzie po prostu ludzie z nami grają. W ogóle wczoraj było fajnie też, mimo że tam było dwóch trolli i tak dalej, ale mega mi się podobało, bo no nie wiem, jechaliśmy sobie na cztery auta ekipą, szukaliśmy tych trolli, zabijaliśmy ich, to wszyscy gada, gadaliśmy na Discordzie. No fajna, mimo wszystko była przygoda, mi się to podobało i myślę, że może nawet, no nie wiem, wrócę do, do robienia streamów takich codziennie z, na tym YouTubie z customami, może co dwa dni, nie wiem, chcę, wiecie, trochę powrócić do tego, co było kiedyś, czyli na przykład, żeby na customie było tam po osiemdziesiąt osób, sześćdziesiąt i tak dalej. Więc make Kazama pięć Customs great again. A no a na Twitchu po prostu masz, no co, no pełną swobodę, możesz sobie robić, kurde, co chcesz, w sensie oczywiście, to znaczy masz tam większy rygor, jakieś tam zasady, nie? Ale po prostu chodzi o widzów, że widzowie po prostu będą cię oglądać, kiedy sobie grasz arenkę, kiedy grasz jeden na jeden z, nie wiem, Proximonem czy z kimkolwiek. No na YouTubie nie. Na YouTubie to widzowie muszą z tobą grać, bo po prostu ludzie są inaczej do czego innego przyzwyczajeni. Na YouTubie masz filmy, gdzie, wiesz, jest montaż, dużo się dzieje i tak dalej. I ludzie też nie usiedzą, jak tak cały czas, wiesz, będą oglądać ciebie aż tak, jak na Twitchu. No Twitch jest właśnie taki bardziej do, do streamowania, wiesz, gdzie sobie ludzie oglądają, a na YouTubie po prostu się domagają dymów, domagają się, żeby się ciągle coś działo, albo żeby samemu, wiesz, brać udział w po prostu streamie. Dobra, kolejne pytanie. Czemu jeszcze nie masz tak dużej oglądalności jak na przykład Evron, bo serio jesteś ciekawym typem człowieka i przyjemnie ogląda się twoje treści publikowane w internecie, pozdrawiam. No i to będzie krótka odpowiedź, no nie uważam, żebym powinien nawet przebić Evrona. Myślę, że, no nie wiem, no nie zasługuję na aż taką oglądalność jak Evron, a zresztą nawet to jest niemożliwe, bo ja streamuję też tylko jedną grę praktycznie, więc e, mam też publikę, no tylko z jednej gry praktycznie. Nie, nie, myślę, że nie. Odpowiedziałem na naprawdę wiele, wszystkie takie najlepsze pytania. Powiedziałem całą też tą historię od rozpoczęcia nagrywania, tak jak, więc tak jak widzi, widzicie, początki były trudne. I teraz jak tak patrzę, to kurde, no nie wiem, mam piękne stanowisko, naprawdę. Nie pomyślałbym kiedyś, że, że uda mi się coś takiego stworzyć, a to oczywiście też właśnie dzięki wam, dzięki temu, że no wspieracie mnie, nie? Nie wiem, czy to kodem twórcy Kazama pięć w sklepie, czy właśnie yy, tam jakimś wspierającym na YouTubie, no to wszystko jest dzięki wam tak naprawdę, że oglądacie. Także bardzo wam dziękuję. Kurde, zobaczcie, no jak pięknie, no znowu wakacje, znowu ten ciepły czas. A kurde, pomyślcie sobie, jak to byłoby być w takim kraju, mieszkać sobie, gdzie no cały czas masz, kurde, właśnie tak ciepło, no i no po prostu, nie? Słoneczko, ciepło, pięknie, fajnie.
No takie wsie mają swój klimat. Ja lubię takie klimaty. Takie jazdy rowerem właśnie po takich terenach.